Witajcie moi drodzy spod znaku Barana na Waszym czytaniu od ósmego do piętnastego września. Zobaczmy, jakie energie się szykują na nadchodzący tydzień dla wszystkich Państwa spod znaku Baran. Pierwsza karta już jest. Mamy wisielca na start i dziesiątkę buław, as monet, dziewięć mieczy, król buław, czego nie wiecie, jest piątka monet. Ogólna energia siódemki monet. Zerkamy sobie jeszcze na dodatkową kartę. O. Jedną, jedną poproszę. Jedną. <laughs> Karty szaleją dla Was. Ok, mamy. Jestem wdzięczna, wdzięczny mm, za siebie i za swoje e, i za swoje możliwości, za to, co potrafię. Mniej więcej coś takiego. Karty właśnie tłumaczę, bo to są karty po angielsku, więc e, czasami jest ciężko przełożyć dokładnie na język polski każde słowo, ale mniej więcej tu chodzi o to. I dodatkowa jeszcze karta to jest zrównoważ pracę i życie codzienne. Dobrze. Moi kochani, ogólnie tydzień pokazuje Wam się pod energią siódemki monet, yy, która mówi, abyście być może, znaczy mówi, w tym tygodniu myślę, że będziecie co niektórzy patrzyli na to, co już osiągnęliście i będziecie chcieli ustalić jakieś kolejne etapy, nowe gole w życiu, kolejne kroki, tak? E, taka przyświeca ogólna energia. I zgodzę się z tą kartą, ponieważ widzę tutaj ten układ, co wypadło. Niektórzy możecie się w tym tygodniu czuć zatrzymani, że nie możecie ruszyć z pewnymi sprawami do przodu. Będziecie się czuli tak, jakbyście nieśli ciężar całego świata na waszych barkach. I stąd widzę właśnie dlatego ta siódemka monet być może o tym mówi, że zechcecie w tym tygodniu po prostu usiąść, zatrzymać się i spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, ponieważ jest Wam ciężko co niektórym tutaj. Niesiecie zbyt wiele na swoich ramionach, zbyt wiele odpowiedzialności, być może za dużo stresu jest w Waszym życiu obecnie, być może co niektóry, niektórzy odczuwacie, że są jakieś blokady w Waszym życiu i będzie w tym tygodniu pokazuje Wam się energia, że będziecie musieli się zatrzymać i nie w, koniecznie w złym znaczeniu tego, tego, co się stanie, że jak się zatrzymujemy, to już nic się nie dzieje. Tu nie chodzi o stagnację, ale bardziej to zatrzymanie mi się pokazuje w kontekście tego, że będziecie chcieli spojrzeć na sprawy z innego punktu widzenia. Co niektórzy możecie czuć, co niektórzy możecie się opierać też przed pewnymi zmianami, bo te, też tutaj to widzę, albo też co niektórzy właśnie czekają. Jest taka też energia czekania dla niektórych, bo ta siódemka monet też mówi o takim czekaniu, że chcecie coś, jakby na coś długo czekaliście, na pewne jakieś rzeczy, które gdzieś w przeszłości może zasialiście i czekacie na te plony, więc zalecana w tym tygodniu jest cierpliwość. Ale w połowie tygodnia przychodzi do Was tutaj As Monet, który mówi o nowej ofercie, o jakimś nowym starcie, również o tym, że w połowie tygodnia to będzie właśnie czas odpowiedni, aby ruszyć do przodu. Czyli jeśli na początku tygodnia tak mniej więcej czuliście się, że jesteście zatrzymani i musicie spojrzeć na pewne sprawy z innego punktu widzenia, mieliście jakieś właśnie opory przed ruszeniem do przodu, bo nie wiem, jest za dużo stresu, jest Wam ciężko, czujecie się obciążeni, przytłoczeni pewnymi sprawami, to w połowie tygodnia zalecane już jest właśnie tutaj, aby, znaczy nie zalecane, tylko przychodzi do Was nowa przygoda, nowa oferta. I tak jak mówię, ja czytam ogólnie, więc niech każdy sobie to przyłoży do swojego, do swojej części życia, w której potrzebuje odpowiedzi tak naprawdę, bo dla przykładu, na przykład czujemy się zatrzymani w relacji, mamy ciężkie chwile, niesiemy tyle tego na swoich barkach i chcielibyście coś zmienić. I w połowie tygodnia przychodzi do Was właśnie oferta, na przykład uczuciowa, tak? Tak samo jeśli spojrzymy pod, pod względem pracy, no to też może być, że niesiecie zbyt dużo, macie zbyt dużo obowiązków, jest stres, jest za dużo na Was i Wy po prostu chcecie jakiejś zmiany i w pewnym momencie czujecie się właśnie zatrzymani, nie możecie ruszyć do przodu, chcecie coś zmienić, chcecie, musicie spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy i w połowie tygodnia właśnie przychodzi do Was jakaś zmiana, coś nowego, jakieś bogactwo. Dla niektórych mogą przyjść pieniądze, dosłownie, także w połowie tygodnia oczekujcie pewnie jakichś finansów, jakiejś oferty mm, finansowej.
I też zwrotu może pieniędzy, może właśnie co niektórzy tutaj czekają, może szef nie zapłacił odpowiednio, a w połowie tygodnia te pieniądze do Was przychodzą i macie tutaj zapłacone za Waszą pracę ciężką. Także ta cierpliwość, która towarzyszy Wam w tym tygodniu, będzie się opłacała. Wy jednak mimo wszystko gdzieś w tle głowy, co niektórzy martwicie się, martwicie się tym, że nic tu się nie chce zmienić. Z jakiegoś powodu mam tutaj energię, że taką, że niektórzy z Was właśnie mają może bezsenne noce, mają zbyt dużo stresu, zbyt wiele tego niosą na sobą, na, na sobie, przepraszam. I Wy nie wiecie, co zrobić. Tak naprawdę. Czekacie. Czekacie. Taka energia czekania. Ale tak jak powiedziałam, oferta do Was przychodzi. To, o czym nie wiecie, to to, że mm, te Wasze takie poczucie tego, że nie macie bezpieczeństwa finansowego, zaplecza finansowego, czy też, nie wiem, na przykład w relacji nie czujecie się bezpiecznie w jakiś sposób, że w jakiś sposób może tracicie na czymś, że te finanse Wam odpływają, to tutaj na to bym zwróciła uwagę, bo to jest coś, z czego sobie może nie zdajecie sprawy, że macie takie, takie myśli w głowie, które właśnie Was wpędzają w to poczucie braku. I to nie jest dobre, bo, bo tu jest ta oferta, słuchajcie, tu do Was coś przychodzi. Tak jak powiedziałam, jeśli to ma być szef, to te pieniążki do Was przyjdą. Jeśli zainwestowaliście, to też to się opłaci. To do Was przyjdzie. Chodzi o to, żebyście, moi kochani, wyszli z takiego ustawienia myśli na poziomie braku. Bo jeżeli Wy będziecie myśleli, że nie wiem, nie mam finansów, nie mam miłości, nie mam tego, nie mam tamtego, to Wy się wpędzacie w tą energię, zatrzymujecie Wasz progres. Nie można zostać na poziomie energetycznym braku, tak? Starajcie się zmienić ten mindset tak zwany, te ustawienie myśli, bo tak jak mówię, tu niektórzy mają wręcz depresję i płaczą po nocach i przejmujecie się niesamowicie, niesiecie tak dużo na sobie, ale to bardziej się bierze chyba z waszych myśli i z tego, że wam się no, no gdzieś na tym poziomie energetycznym niektórzy utknęli. I karta dodatkowa, która mówi o tym, aby zrównoważyć pracę i życie rodzinne, być może daje nam tu dobrą wskazówkę na to, żeby właśnie po prostu zrównoważyć pewne sprawy, tak? Więc jeśli czujecie się przytłoczeni, jeśli czujecie, że, nie wiem, towarzyszy Wam jakaś rozpacz, bezsenne noce i macie właśnie taką w głowie energię braku, tego, że nie macie możliwości ruszenia do przodu, to ten tydzień Wam daje coś nowego. Pomimo, pomimo tego, że właśnie jesteście gdzieś na takim ustawieniu energetycznym. Naprawdę zalecam Wam zmianę tego, bo pamiętajcie, jeśli myślimy o braku, przyciągamy brak. Jak zaczniemy myśleć o bogactwie na przykład, to będziemy bogactwo przyciągać. Nie mówię tu tylko o finansach, mówię o wszystkim, o miłości, relacjach, nawet w zdrowiu, tak? Może być bogactwo zdrowotne, że jesteśmy zdrowi. Więc naprawdę ten tydzień, moi kochani, zmieńcie wasze myślenie, zmieńcie te czarne myśli, które gdzieś niektórym towarzyszą, a jeśli jest za dużo stresu i macie zbyt dużo obowiązków na sobie, zrównoważcie to, podzielcie się tym z innymi na tyle, na ile to możliwe. Bardziej bym powiedziała, że w tym tygodniu mm, powinniście raczej być cierpliwi i cierpliwie czekać na te zmiany. Może jeżeli nie, nie możecie ruszyć do przodu i czujecie się zatrzymani w jakiś sposób, to wykorzystajcie ten czas, raz, że na odpoczynek, dwa, na zmianę właśnie myślenia, żeby wyjść z tej energii braku i wykorzystajcie tą energię, tak jak siódemka monet mówi, na to, aby ustawić sobie nowe gole w życiu, nowe jakieś rzeczy, które chcielibyście osiągnąć. Nie wiem, na przykład spiszcie sobie na liście, co Wam się marzy, co byście chcieli zrobić. A wydaje Wam się, bo mówię, że wydaje Wam się, że nie możecie, tak? Więc zapiszcie to i postawcie sobie taką metodę małych kroków, żeby zmienić coś w swoim życiu. Nie wszystko od razu przychodzi tak łatwo. Musimy się rzeczy nauczyć najpierw, także nie zrażajcie się tym, jeśli pewne plany, pewne rzeczy Wam od razu nie wychodzą. To jest normalna kolej życia, kochani. E, także kwestią jest to, aby ruszyć. Także tutaj jest ten tydzień, pokazuję Wam się, abyście spojrzeli na sprawy z innej perspektywy. I na koniec tygodnia, jeśli przemienicie te myśli, te czarnowictwo braku, to pokazuje Wam się, że wchodzi, wchodzicie na koniec tygodnia w taką dynamiczną energię. Energię lidera, energię osoby, która idzie do przodu, czyli Waszą energię, kochani, taką jak to baran potrafi. Lider do przodu, idę i brnę, tak? Także taka energia Wam się pokazuje. Ona, to u Was właśnie następuje. Wraca siła, siła witalna, macie jakąś wizję, następuje jakaś ekspansja w Waszym życiu na koniec tygodnia. Ale musicie wyjść z, tych, z tego czarnowictwa, tak? Bo ja tutaj widzę, że dużo, dużo właśnie osób być może koncentruje się właśnie na takim czarnowictwie i gdzieś ma, mm, no dosłownie co niektórzy mogą mieć depresję, tak? Takie coś się tu pokazuje. I właśnie, o, no i kluczem jest, aby być wdzięcznym, no i teraz to ma sens, za karta, którą starałam się Wam przetłumaczyć, że jestem wdzięczna za siebie i za swoje, za swoją wiedzę, za swoje możliwości, za to, co potrafię. Więc jeśli Jeśli tu właśnie myślicie, że nie umiecie czegoś, że nie dacie rady, to bardzo grubo się mylicie, bo kluczem do wyjścia z tego zatrzymania i z tej energii, że nie wiem, czegoś nie potrafię albo ja nie dam rady, to trzeba zacząć być wdzięcznym za to, co potraficie. Spójrzcie wstecz na to, co już osiągnęliście, tak? Wszystkie rzeczy, które do nas przychodzą w życiu, czy te negatywne, czy te pozytywne, one są po to, aby nas czegoś nauczyć. Nie chodzi o to, żeby teraz usiąść i rozpaczać nad tym. Dobra, popłaczmy sobie trochę, jesteśmy tylko ludźmi, ale ruszcie do przodu. Także w tym tygodniu, jeśli jest Wam ciężko, jeśli czujecie się zatrzymani, zalecane jest, żeby ustawić sobie nowe priorytety w życiu, nowe plany. Dobrze, moi kochani, dziękuję Wam, to wszystko. Życzę Wam pozytywnych zmian myślenia, odciążenia organizmu z tego, co się być może u Was dzieje. Bądźcie cierpliwi, te zmiany do Was idą. I to, co właśnie tutaj może Was zaskoczyć w tym tygodniu, to właśnie ta oferta, która być może z jednej strony, tu bym jeszcze dodała właśnie, że ta oferta, która do Was przyjdzie i może to być właśnie jakaś finansowa, materialna oferta, jakaś okazja, być może szef zaoferuje Wam nową pozycję, który, z którą będzie się wiązało więcej obowiązków i na drugi dzień Wy się czujecie, o Boże, ja nie dam rady, po prostu ja już tyle niosę na sobie i jest tak ciężko i ja nie dam rady i wpadacie w jakąś czarną rozpacz, więc nie bójcie się, bo Wy naprawdę ruszycie do przodu. Jeśli do Was przychodzą jakieś okazje w życiu, to nie po to, żeby Was dobić, ale po to, żeby Wam dać szansę, bo jest Wam to po prostu pisane. Wy sobie z tym dacie radę. Cokolwiek w Waszym życiu się dzieje, to nie jest Wam dane po to, żeby Was, nie wiem, w jakiś sposób obciążać, dobić, zniszczyć. Tylko to jest po to, żebyście brnęli do przodu, żebyście osiągali kolejny etap w Waszym życiu. I pamiętajcie, przez takie najcięższe chwile tak naprawdę najwięcej się uczymy i najlepsze lekcje to są. Wiem to z własnego doświadczenia. Naprawdę można wzrosnąć właśnie na tych smutnych chwilach i w tym tygodniu skoncentrujcie się na nich, poświęćcie im czas, poświęćcie czas temu cieniowi, który Wam towarzyszy, bo w nim są odpowiedzi na to, jak wyjść z zatrzymania. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę udanego tygodnia. Cześć!